Cześć, witajcie z tej strony lmhoster1. Jest ze mną kto?
I ma piszon 1! Ma jeden piszon! O.
No.
O Jezu, lagi!
No bez jaj, ja mam 30 FPS-ów.
Muszę szybciej... Kurwa. Oj, sorry.
Co ty robisz tam?
O, dobra, to no, ogarnij, no dobra.
Dobra.
Dobra, gramy.
Jedziemy. Zaczynam nową karierę na YouTube. Kondzio, małpiszon, nie wiem jak to woli.
Dobra, mów mi po imieniu, i tak się dowiedzą kiedyś.
Kiedyś. Dzisiaj.
Tak, dokładnie.
Kondzio ma trzy widzy. Trzy widzy.
Trzy widzów, to jest...
Trzech widzów na YouTube. Ja mam 0, bo zaczynam od nowa. Miałem 9.
A tych trzech widzów to są moi koledzy sami. Czyli Krzychu, Debedek Pół, który też zmieni konto i na pewno go subskrybujcie, bo on jak będzie miał 100 widzów, będzie specjal z nami! Kurwa.
Ale nie wiadomo, bo mi wczoraj pisał, że będzie zmieniał konto. I usuwał.
No, bo on już zmienił.
Ale będzie też czas, ale chyba też będzie usuwał to.
Wszystko?
Chyba. Nie wiem.
On mi nie mówi.
No i spieprzyłem. Ale spieprzyłem!
Haha, ciota. A! Mamo!
<laughs> A ty też spieprzyłeś. Co ta?
Moje zajebiste staty 002!
Ja mam 201.
Moi kolejni... Czekaj, czy ktoś... Czekaj, czy ktoś... Aaaa!
Co ty robisz tam?
Kurwa.
Masową orgię <laughs> ty co pieprzasz?
Możliwe. Option... Audio.
Dobra.
Bo mnie prawie...
401. O.
O dobra, teraz jest gitara, bo gra mnie...
Fajne masz staty.
Strzała. A teraz powinna być już dobrze.
Fajne masz staty.
Chyba. Wiem, zajebiste, 031.
03.
O ty frajerze, masz 401.
Już będzie 5.
Jaka pista.
Jest! 501.
O, snajperka, snajperka, snajperka. Lecimy teraz. Wow, super!
Czemu?
Wziąłem snajperkę i od razu padłem!
Ciota.
No i zajebiście!
Możliwe, że będziemy nagrywać tylko we dwoje, a czasami możliwe, że w trójkę. Jeżeli się ktoś
I jeśli jakiś z naszych widzów będzie miał MW, to chętnie z nim zagramy. Tylko prosimy o nick, swój level itp. Itd. Nie no, level nie trzeba, bo i tak jesteśmy sami. Ja jestem noobem, co tam wiesz, a Krzychu, a wy wiecie, że będę noobem, jak zobaczycie ten filmik. A jak Krzychu już dawno wie, że jestem noobem.
O kurwa. No.
Od ilu?
Będę szczery, tak.
Od pół roku dokładnie, gdzieś tak, by gram już w MW.
Ja od listopada chyba. Czy tam od grudnia.
O, zajebiście!
Ja tak samo, człowieku, ja chyba kupiłem po tobie po jakimś miesiącu, nie wiem.
Chyba po 2 miesiącach coś takiego.
Nie no, po miesiącu, bo ty kupiłeś w listopadzie, a ja kupiłem nam swoje urodziny. To po miesiącu, no. Bo ja mam...
Czemu ja gram MP7? Lol, miałem grać G36C. O, widzę cienia. Zabiję cwel.
Dobra, a może powiemy, jakimiś broniami gramy. Moje ulubione bronie to jest ACR, tak zwany. Jest epicka to jest broń. I też gram MK4, M4A1, nie, jeśli widzicie, które mam złote.
No kurwa.
Krzychu padł właśnie, ja też.
No. <laughs> No i to co ta.
<laughs> Ja z moimi
No i to koniec, ja się przedstawię.
prostatami 1, 1, 8.
Dobra.
Myszka z lagu.
No mów.
Mam drugi kill, I like it. Ciekawe, czy nadrobię te staty, raczej nie, ale chuj w to.
I jak mnie w plecy.
Zajebiście, kolejny dead.
Dobra, leci zrzut.
Co powiedzieć, Krzychu, nie wiem, zareklamuj się, ja potem... Kurwa, to było bez sensu trochę.
Przecież obaj to nagrywamy, lol.
O!
O, zrzut. Predator.
Jesteś zajebisty, napierdalam w ścianę.
Koks. Czemu ja się kurwa obracam jak głupi? Ja pierdolę, jak down jakiś.
Dobra, zabiłem kolejnego typa.
Skamper, lol.
Zaraz jest...
Lol? Prestigio. Aha, ty z nami, dobra, nieważne. No, dwie moje ulubione bronie to G36C i MP7.
Kurwa, myślę... Noż kurwa!
Ja pierdolę spierdolniu.
Mać!
Sorry, że tak przeklinamy, no ale to są emocje nagrywania.
Kurwa! Bania. Ale wiecie o tym, że my będziemy jeszcze robić takie jakby specjale i będzie tam większe rangę.
Jakby.
A większe emocje! O, tak powiem.
Większe emocje. Trollololo.
A potem może zagram jakiegoś horrora, bo ja się strasznie boję wszystkich gier horrorowych.
Ciota. Ciota. Ja jakoś wszedłem w Fear 1, chyba tylko 5 razy się wydygałem tak potężnie. O, kamper. O nie, nie kamper.
A ja potężnie nawet się boję przy Left 4 Dead.
Ciota?
A to jest a każdy wie, że to nie jest gra straszna.
Ciota?
I na pewno z niej nagram, bo mam Left 4 Dead 2.
No cześć. <laughs> Kurwa, koleś się obraca, ja tempa.
No, to też połowę nagrania ten, no cześć. Super.
Cześć, cześć.
Nie no, więcej niż w połowie, jesteśmy w końcówce nagrywania.
No.
Będziemy też dzisiaj jeszcze nagrywać, chłopcze?
Nie wiem, jak chcesz. Ja mógłbym jeszcze, o kurwa. Ja mógłbym jeszcze nagrać coś z albo z Koda Koopa, albo
No.
Albo z Osu.
O, osu można zagrać. I znowu cię rozpierdolę.
Kurwa, łapa mnie bolała jak ma.
<laughs> A mnie nie?
Nie.
Czekaj, muszę odpisać twojej koleżance.
O, idzie dwóch typa, będzie double. Jest, double.
No to bloga i bez, i tak siedzę, bo
14-1. Spoko. Nie, 14-1, 8, sorry. No i koniec. No kończę, ja się przywitałem, to ty kończ.
A czekaj, ja piszę z koleżanką, więc nie wiem, jak myśleć.
Jude?
Dobra, to na dzisiaj koniec. Ja mam staty zajebiste 3, 3, 2, 14, Krzychu ma 14, 1, 8 i na tym skończymy. Goodbye, do zobaczenia, subskrybujcie, dajcie komentarze, dajcie, nie wiem, dajcie łapkę w górę, jak się podobało. I jeśli chcecie widzieć kolejne takie nieogary,
Piszcie.
proszę, piszcie w komentarzach i kto chce z nami grać, wpiszcie w komentarzach.
Piszcie na dole. No, podejrzewam, że nikt.
Tak. <laughs> No co ty? Dobra, to narka.
No, na razie, cześć.
Cześć.